Granice prywatności właśnie przestały istnieć, a intymność małżeńskiej sypialni stała się publicznym spektaklem na oczach tysięcy internautów, którzy nie wierzyli własnym oczom, patrząc na to, co udostępnił syn króla disco polo. Daniel Martyniuk, człowiek, który zdawał się właśnie wychodzić na prostą, znowu to zrobił, ale tym razem posunął się o krok dalej, przekraczając barierę, która dla wielu jest świętością. W jednej chwili, za pomocą jednego kliknięcia w telefonie, obnażył przed światem nie tylko ciało swojej żony, ale i własne, specyficzne podejście do relacji, wywołując skandal, który błyskawicznie obiegł sieć. Kiedy wydawało się, że po serii rodzinnych uroczystości i spokojnych kadrach z Polski nastąpił czas wyciszenia, Daniel Martyniuk postanowił udowodnić, że w jego życiu nie ma miejsca na nudę, a definicja tego, co wypada, a czego nie, jest u niego niezwykle płynna. Opublikował w mediach społecznościowych materiały, które nigdy nie powinny opuścić pamięci jego telefonu, pokazując swoją żonę, Faustynę, w sytuacji absolutnie prywatnej, intymnej, bez ubrań, leżącą w łóżku. Choć nagranie zniknęło z sieci tak szybko, jak się pojawiło, mleko się rozlało, a w internecie nic nie ginie. Jednak to nie samo zdjęcie jest w tej historii najbardziej szokujące, ale tłumaczenie, jakie zaserwował nam celebryta tuż po wybuchu afery. Jego słowa o tym, że to wielkie mi rzeczy i argumentacja oparta na hiszpańskich zwyczajach, to mieszanka arogancji i specyficznie pojmowanego luzu, która wprawiła w osłupienie nawet tych, którzy myśleli, że u Martyniuka widzieli już wszystko. Aby zrozumieć dynamikę tego zdarzenia, musimy spojrzeć na kontekst ostatnich dni, który był myląco spokojny. Daniel Martyniuk, po krótkiej, ale intensywnej wizycie w Polsce, gdzie uczestniczył w chrzcie syna i sprawiał wrażenie pogodzonego z losem ojca rodziny, wrócił do swojego hiszpańskiego azylu. Jego obserwatorzy, przyzwyczajeni do rollercoastera emocji, mogli przez chwilę odetchnąć z ulgą, widząc czułe kadry i rodzinne obrazki, które publikował w ostatnim czasie. Wydawało się, że hiszpańskie słońce służy budowaniu więzi i wyciszaniu demonów przeszłości. Nic bardziej mylnego. Cisza była tylko ciszą przed burzą, a spokój okazał się preludium do kolejnego, głośnego wybryku, który tym razem uderzył w sferę, która zazwyczaj pozostaje za zamkniętymi drzwiami sypialni. Syn Zenka Martyniuka ponownie wywołał w sieci gigantyczne poruszenie, ale tym razem narzędziem skandalu nie były pijackie wywody czy kłótnie z rodziną, ale naga prawda, dosłownie i w przenośni. Na jego profilu, który śledzą tysiące osób, zaczęły ukazywać się wpisy, które dla wielu były niezrozumiałe, chaotyczne, budzące niepokój. To jednak był dopiero początek. W pewnym momencie celebryta posunął się o ten jeden, decydujący krok za daleko. Na jego Instagramie, w relacji, która z założenia jest ulotna, ale w dobie zrzutów ekranu staje się wieczna, ukazało się intymne zdjęcie oraz nagranie wideo.
Główną bohaterką tych materiałów była jego żona, Faustyna. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że kobieta została uwieczniona w momencie, w którym nikt nie spodziewa się być oglądanym przez obcych ludzi. Na nagraniu widać było, jak leży w łóżku, półnaga, topless, prowadząc rozmowę ze swoim mężem, który w tym czasie, zamiast skupić się na intymności chwili, trzymał w ręku telefon i nagrywał ten moment, by podzielić się nim ze światem. Reakcja internautów była natychmiastowa i gwałtowna. W sieci zawrzało. Pojawiły się pytania o granice prywatności, o szacunek do partnerki, o to, czy Faustyna w ogóle wiedziała, że jest nagrywana i że to nagranie trafi do szerokiego grona odbiorców. Dla wielu obserwatorów był to akt naruszenia zaufania, przekroczenie granicy dobrego smaku i dowód na to, że Daniel Martyniuk w swojej pogoni za uwagą i w swoim specyficznym postrzeganiu rzeczywistości zatracił zdolność odróżniania tego, co publiczne, od tego, co powinno zostać między dwojgiem ludzi. Choć kontrowersyjne treści bardzo szybko zniknęły z jego instagramowych relacji, być może pod wpływem reakcji samej zainteresowanej, a może w wyniku nagłej refleksji autora, zdążyły wywołać lawinę komentarzy i spekulacji. Skandal stał się faktem. Wobec tak ogromnego poruszenia i fali krytyki, jaka wylała się na niego w komentarzach i wiadomościach prywatnych, Daniel Martyniuk nie mógł milczeć. Postanowił zabrać głos i wytłumaczyć się ze swojego zachowania. Jego wyjaśnienie, zamiast ostudzić emocje i przynieść przeprosiny, dolało tylko oliwy do ognia i pokazało, jak bardzo jego perspektywa różni się od perspektywy przeciętnego odbiorcy. Martyniuk nie uderzył się w piersi, nie przeprosił za naruszenie prywatności żony. Zamiast tego przyjął pozę zdziwionego światowca, który nie rozumie zaściankowego oburzenia swoich rodaków. W swoim wpisie odwołał się do różnic kulturowych i geograficznych, sugerując, że to, co w Polsce budzi zgorszenie, w miejscu, w którym on teraz żyje, jest absolutną normą. W Hiszpanii chodzi się topless. To jest norma, wielkie mi rzeczy, napisał Martyniuk, bagatelizując całą sytuację i sprowadzając ją do poziomu zwykłego, codziennego zjawiska. W jego oczach widok półnagiej kobiety, nawet jeśli jest to jego własna żona w łóżku, a nie anonimowa plażowiczka, nie powinien nikogo dziwić ani gorszyć. To tłumaczenie, choć logiczne z punktu widzenia obyczajowości plażowej, kompletnie pomija kontekst sytuacji, intymność domowego zacisza i fakt udostępnienia tego wizerunku w mediach społecznościowych. Jednak to drugie zdanie jego tłumaczenia jest tym, które wywołało największe emocje i które najlepiej oddaje jego charakter. Przynajmniej jest co podziwiać, kiedy jest na co patrzeć, dodał z nieukrywaną dumą, uprzedmiotawiając poniekąd sytuację, ale jednocześnie stawiając się w roli konesera kobiecego piękna, który po prostu dzieli się widokiem.
To zdanie to mieszanka komplementu dla żony i arogancji wobec krytyków. Sugeruje ono, że oburzenie internautów wynika z pruderii, a on, jako nowoczesny i wyzwolony mężczyzna mieszkający w Hiszpanii, nie widzi w tym nic złego. Ta afera topless jest kolejnym dowodem na to, że życie z Danielem Martyniukiem to ciągła jazda bez trzymanki, gdzie granice prywatności są płynne, a każdy dzień może przynieść nowy skandal. Jego próba normalizacji sytuacji poprzez odwołanie się do hiszpańskich zwyczajów pokazuje, że syn gwiazdora disco polo żyje w swojej własnej bańce, w której zasady rządzące mediami społecznościowymi i relacjami międzyludzkimi są pisane przez niego samego, na bieżąco, często w sprzeczności z oczekiwaniami społecznymi. Dla niego pokazanie żony topless to wielkie mi rzeczy, dla reszty świata to kolejny sygnał, że w tym małżeństwie i w życiu tego celebryty spokój jest towarem deficytowym, a chęć szokowania i bycia w centrum uwagi wciąż wygrywa z rozsądkiem i dyskrecją. Czy Faustyna podziela ten hiszpański luz i podejście do nagości w internecie? Tego nie wiemy, ale pewne jest, że u boku Daniela nudzić się nie można, choć cena tej rozrywki bywa wysoka, a walutą jest tu często własna prywatność wystawiona na widok publiczny.